No, Dzień dobry. Kolejny wypad, kolejne leśne jezioro. Łódka. Pogoda nie nastraja. Miało być pochmurno, nie jest, jest słonecznie. Ale myślę, że coś wyjdzie. Zaraz z Tomkiem ruszamy. Spinningi na ciężko. Będziemy szukać fajnych szczupaków. Miłego oglądania. Jeszcze zanim zaczęliśmy, już pierwszy atak szczupaka. Panie kochany, piękna sprawa. Ta wędka to mi będzie przeszkadzać. Dobra. Dzisiaj trochę inaczej, zaczynamy od jerka. Płytkie łowisko, zobaczymy, czy on coś wyciągnie. No i żeby tylko nie było brania w pierwszym rzucie.
I może metrówka.
Dziewięćdziesiątka. Ja już nie jestem taki, wiesz, zachłanny. Na razie to zielsko zaczepiłem. Powiem ci, że mimo, że mam wędkę do sześćdziesięciu gram, to na tych jerkach ciężko pracuję. Czuć mocny opór. Ale w pierwszym rzucie nie było brania, a nie umiał u ciebie, więc będzie dobrze. <laughs> Siedzi? I proszę. Pierwsze branie, pierwsza ryba. O, stawia się.
Wariat.
Szalony.
pięćdziesiąt pięć i pół. Plum. No, punktujesz mnie na razie.
O! Wariat.
Możliwszy?
No ale tak uderzył raz, dotknął i poprawił. No na razie się stawia, no tamten to... No to ładnie się stawia.
Powiem ci tak, im delikatniejsze branie, często jest tak, że większy szczupak. Na, oczywiście na mało przynętę. Z lewej czy z prawej?
No nie wiem, na razie idzie, no idzie w prawo.
Idzie na prawo. No pokaż się chociaż. Uuu, ładnie idzie.
Nie chcę się pokazać.
Oho, szalony.
Wariat. Takiego wariata dawno to nie było.
No to może być jakaś siedemdziesiątka. Patrząc po tym, co on robi. Yy, na, na, oj, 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 teraz to nie wiem, na dziób powinieneś chyba przełożyć wędkę. Przewinąć pod tym. On jest pod łódką. No, powiem ci, bardzo ładny szczupak. Brawo ty.
Dziękuję. Brawo on.
Nie, no tak to nie może być. Ty już dwóch, a ja bez brania.
Ale ładnie. Ten ładnie pracował.
Nie, no ten to fajnie chodził.
Zobacz, jak się zawinął. Takie przynętą. Dobrze, co zrobił.
One robią tą śrubę nieraz i później takie wychodzą właśnie dziwne rzeczy. No, musisz się troszeczkę pobawić. No ale jednak ten kolorek daje, daje rybę. Spokojny dryf. <clears throat> Oj, coś dziwnego usłyszałem. Aha. Pętelka.
Ale dziwi mnie tego leszcza to
Dobra. Wracam do gry. Ale pogoda zaczyna się... Oj, ale miał ładne uderzenie. O jebany. Przestrzelił. Dwa razy fajnie strzelił, za trzecim razem myślałem, że do zacięcia zostawił.
Jest. Spadł. Ładny był. Od razu jak tylko wpadło do wody. No drugiego już straciłem. Jezu.
No widzisz. Kurwa.
Tylko wpadło do wody. Jeden ruch korbko i atak.
Podryj rzucił.
No proszę.
Chyba ten twój.
No i to chyba możliwe. Patrzę po zachowaniu.
No to mógł być jak sto sześćdziesiąt. No to kurwa. No coś się pokazuje, ale...
Punktujesz. Ja dwa brania zepsułem. Ty trzeciego holujesz.
O, zobacz.
Ładny, ładny. Pozwól mu iść w tą stronę. Będzie próbował pewnie pod łódkę wejść. No, no wybiera. Cofnij się, cofnij się. O, ten ładny jest.
Dobrze, ładniejszy.
No, ten jest fajny. siedemdziesiątka moim zdaniem.
Dziękuję.
Proszę bardzo. Ech, moją rybę wyciągnął.
Hmm?
Moją rybę wyciągnął.
No co ty, wariacie, jeszcze się wypił. Raczek pobieraj.
Kolejna ładna ryba. No, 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 no nie bujaj się.
sześćdziesiąt siedem.
No tak dokładnie. sześćdziesiąt siedem. Piękna ryba. A ja bez ryby nadal. Tak nie może być.
Ale ty, ogonek kopciął w tym.
W podbieraku, jak się szarpał.
Się prowadzi obok, ale nie z tej strony. O, siedzi.
Ale chyba kurdupel, co? Tak szaleje. Nie no, normalna ryba. Delikatnie zapięty. Proszę, numer cztery. Punktujesz mnie dzisiaj.
Chociaż raz. Ale kotlety będą. <laughs> Oj. Czyli jednak kurwa przy tej grążeli.
Coś się kręci.
Eee, kurwa. Mhm. No.
<clears throat> I guma wypadła.
Się wystraszył. Żeby nie było.
O, ale honorowy. Jakieś maleństwo, ale to takie.
Osiemdziesiątka?
Co ty? trzydzieści pięć może?
To okoń. Okoń.
Nie. Okoń. Ładny okoń. Myślałem, że szczupaczek. Bo uderzył jak szczupak.
No tak od razu coś mi nie pasowało.
Fajny okonek, fajny.
No mówię, że jeszcze taki okonek jakby się...
Jest. W końcu. Nie jest to olbrzym. Powiedziałbym nawet, że jest mały.
Hmm?
Eee, raczej nic dużego. Ale w końcu szczupaczek. I spadł.
Uuu.
<laughs> Ale one mnie dzisiaj w kulki robią. Ajajaj. No nie będzie mi dane dzisiaj złowić szczupaka.
Ale coś możliwego było.
Nie, taka pięćdziesiąteczka. Fajnie połowione. Tomek mnie wypunktował. Tam gdzieś zbiera graty. Wcale się nie cieszy z tego, że mnie dobił trochę. Cztery szczupaki, ładny okoń, którego nie nagrałem. trzydzieści dwa centymetry, naprawdę fajnego okonia trafił. No mnie tylko jeden okonek. Trzy brania zepsute, ale dzień udany. Dzięki za oglądanie i do następnego.